Wieża ciśnień Borek we Wrocławiu to jedna z najpiękniejszych wież ciśnień w Europie. Zaprojektowana przez Karla Klima, monumentalna konstrukcja wznosząca się na 62 metry od czasów jej wzniesienia w 1905 roku szybko stała się wizytówką Wrocławia i symbolem jego architektonicznego dziedzictwa.
Podczas oblężenia Festung Breslau służyła jako punkt obserwacyjny do kierowania ogniem i obserwacji walk.
Ta wieża to perła architektury, zachwycająca swoim majestatem do dziś.